Już jest.
Dobra. Ja że ogólnie nawet nie daję rady. Ale Boże, duży mieczyk, B. Najgorsze. Najgorsze, co może być.
Och, przemieszczę.
Spokojnie, tak sobie paka wgram, będzie. Dobra, czekamy. Czekaj. Grafta ciszę.
Się live'a.
Dobra. Już się zaczęło. 400 pingu, 700 pingu. Tak. Ile mam? No tu mam kresek zasięgu. O.
Nie ma gorszego, ale jak się to funkcjonuje, ale no
Ale nowego włączyłem.
nie,
Zaraz powinno być. Może przesyłanie jest. Ej no, to żeby stream przecież był, najpierw to musi przesłać.
to jest.
Ej no, oby wyrobił, żeby to przesłanie. Tak to będzie git. Ale już się zaczyna.
Chciałem chyba. O, jest.
Dobra, czekamy. Zaraz znowu za to. No.
Może być moja pierwsza zmianka teraz?
<laughs> No dobra.
Może być?
No. A ile ty chcesz grać? Ciebie to ściszę. No. 15 kafli. Równe czeki najlepiej. To twoja pierwsza. Dobra, dam ci wygrać. Twoja pierwsza, tak jak chciałeś.
No, moja druga, moja druga, moja druga.
Twoja pierwsza, mówiłeś, twoja pierwsza. No dobra, niech ci będzie twoja druga, moja pierwsza. I 14, sobie 22. Dobra, nie wiem.
Tak?
Nie, ja ci już nie daję wybierać. Mówię, wybierasz, ja ci nie daję.
Jak to jest?
Dobra, ja przeskakuję trochę.
Nie wiem, ktoś gra. Lekkie lagi są. Bo źle poustawione jest ogólnie gra. No. No ale na że lagów nie było, a tutaj są. Ojej, oj. Albo taki słaby net, albo nie wiem. Co? Streama zacięło?
W ogóle.
Czekaj, lagi są. Nawet czat mi nie pisze. Ja zaraz wybombi live'a. 3000 pingu. No, już ścięło. To nie ma sensu. To nie ma kurwa sensu. Nie ma sensu, już brak.